Uwaga! Bóg wysyła wiele znaków, ale wydaje się, że ignorujesz je wszystkie. Więc zwróć uwagę i oglądaj ten film do końca, bo to jest wiadomość z serca Boga, aby dziś pobłogosławić Twoje życie. Mój drogi synu, przez całe swoje życie naturalne jest, że spotkasz się z wyborami, które nie zawsze odzwierciedlają moją wolę. Jednak wiedz, że zawsze jestem gotowy, aby Cię przyjąć, bez względu na błędy, które popełniłeś. Zrozum, że błędy są okazjami do nauki i rozwoju. Są częścią doświadczenia ludzkiego i nie powinny być powodem do wstydu czy nadmiernego poczucia winy. Kiedy uznajesz swoje błędy i starasz się je naprawić, wykazujesz pokorę i gotowość do duchowego rozwoju. Chciałbym, abyś zrozumiał, że przebaczenie jest zawsze dostępne dla ciebie. Bez względu na to, jak poważny lub bolesny był błąd, kiedy szczerze żałujesz i szukasz przebaczenia, jestem tutaj, aby cię przyjąć i ofiarować moje miłosierdzie. Pamiętaj, że moja miłość do ciebie jest bezwarunkowa, a przebaczenie jest wyrazem tej miłości. Nie pozwól, aby błędy z przeszłości cię definiowały, bo jesteś więcej niż twoje porażki. Widzę poza twoimi błędami i dostrzegam nieograniczony potencjał, który jest w tobie. Miej wiarę w siebie i ufaj w moją zdolność przemiany twoich słabości w siły. Jeżeli zgadzasz się, napisz amen i podziel się tą wiadomością z kimś, kto również jej potrzebuje. Kiedy uznajesz swoje błędy, ważne jest również, aby starać się naprawić wyrządzone szkody, kiedy jest to możliwe. Bądź pokorny, aby przyznać, że zraniłeś kogoś i bądź gotowy przeprosić i zrobić to, co konieczne, aby przywrócić relacje i poszukiwać pojednania. Wiedz, że prawdziwa pokora polega na uznawaniu błędów i dążeniu do naprawy, i ważne jest pamiętać, że przebaczenie nie ogranicza się tylko do innych, ale także do siebie samego. Często trudniej jest przebaczyć sobie niż innym. Puść winę i ciężar przeszłości. Pozwól sobie na wolność i otwórz się na moją przywracającą łaskę. Przebaczam Ci i zapraszam do przebaczenia także sobie. Błędy nie są końcem Twojej historii, ale tylko rozdziałem. Masz zdolność do powstania, nauki z przeszłych doświadczeń i pójścia naprzód z mądrością. Jestem przy Tobie, idąc z Tobą na każdym kroku Twojego procesu wzrostu.
Nigdy nie zapominaj, że nie rezygnuję z ciebie. Bez względu na to, ile razy upadłeś, jestem tutaj, wyciągając do ciebie rękę, aby pomóc ci wstać. Moja miłość do ciebie jest niezachwiana, a moja łaska wystarcza, aby pokonać jakiekolwiek niepowodzenie. Dlatego nie pozwól, aby błędy cię definiowały lub przeszkadzały ci w poszukiwaniu szczęścia i realizacji. Używaj przeszłych doświadczeń jako cennych lekcji i jako motywacji do stania się lepszą osobą. W tobie jest zdolność do przekształcenia błędów w okazję do wzrostu i przewyższania. Ufaj w moją mądrość i w moje obietnice. Prowadzę cię drogą odkupienia i przywrócenia. Miej wiarę we mnie i w moc mojej miłości do przemiany twojego życia. Niech ta wiadomość przyniesie ci pokój i nadzieję, wiedząc, że nawet w obliczu błędów jesteś kochany i masz możliwość zaczęcia od nowa. Wierz w siebie, zaufaj mojemu przewodnictwu i szukaj mojej obecności we wszystkich momentach swojego życia. Dziś chcę również mówić o nadziei, fundamentalnym uczuciu dla twojej drogi życia. Nadzieja jest światłem, które świeci w ciemności, siłą, która pcha cię do przodu, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Kiedy pokładasz we mnie swoją nadzieję, ufasz czemuś większemu niż okoliczności wokół ciebie. Jestem źródłem prawdziwej nadziei, tym, który może przynieść pokój i radość nawet w najtrudniejszych chwilach. Czy pokładasz we mnie swoją nadzieję i wierzysz, że mam dla ciebie doskonały plan? Rozumiem, że są chwile, kiedy nadzieja wydaje się uciekać, kiedy świat wokół ciebie jest pełen wyzwań, smutku i niepewności. Ale wiedz, że nadzieja, którą oferuję, jest silniejsza niż jakakolwiek przeciwność. Ona przekracza trudności i pozwala ci widzieć dalej niż widzą oczy. Kiedy masz nadzieję, stajesz się odporny na burze życia. Ona daje ci siłę do pokonywania przeszkód, przezwyciężania trudności i idzie naprzód nawet gdy trudności wydają się nie do pokonania. Nadzieja sprawia, że wierzysz, iż w każdym wyzwaniu jest większy cel i że pracuje na rzecz twojego dobra. Ona również utrzymuje cię w chwilach oczekiwania. Często możesz mieć marzenia i pragnienia w swoim sercu, ale może się wydawać, że ich realizacja zajmuje dużo czasu.
Nie zniechęcaj się, bo oczekiwanie może być okazją do dojrzewania i przygotowania. Pracuję w ciszy za kulisami, dostosowując wszystko do właściwego momentu. Zaufaj mi i utrzymuj nadzieję. Nadzieja nie ogranicza się tylko do okoliczności tego świata, rozciąga się poza to ziemskie życie. Nadzieja, którą oferuję, jest wieczna, jest nadzieją na obfitość życia wiecznego ze mną. Nie pozwól, aby jakakolwiek przeszkoda lub przeciwność odebrała ci tę nadzieję. Powinna być paliwem, które pcha cię do przodu, do stawiania czoła wyzwaniom z podniesioną głową i przyjmowania okazji, które pojawiają się na twojej drodze. Nawet gdy wszystko wydaje się ciemne, nadzieja świeci jak gwiazda prowadząca, wskazująca drogę do zwycięstwa i spełnienia twoich celów. Więc, mój synu, utrzymuj nadzieję w swoim sercu. Nigdy jej nie gasi, nawet gdy wszystko dookoła wydaje się zniechęcające. Zaufaj mi, bo jestem nadzieją, która nigdy nie zawodzi. Jestem światłem, które cię prowadzi i podtrzymuje w każdym momencie. Niech nadzieja będzie twoją wierną towarzyszką, twoją siłą w chwilach słabości i inspiracją do pełnego i sensownego życia. Jestem z tobą we wszystkich momentach. Oświetlam twój szlak i odnawiam twoją nadzieję na każdy nowy dzień. Jeśli wierzysz w to słowo, skomentuj. Przyjmuję to do siebie. A teraz połączmy się w pięknej modlitwie. Drogi Boże, staję przed Tobą, przyznając się do błędów, które popełniłem. Pokornie proszę o Twoje przebaczenie i miłosierdzie. Pomóż mi uczyć się na moich błędach i stawać się lepszą osobą każdego dnia. Umocnij mnie, abym mógł naprawić wyrządzone szkody, gdy to możliwe, i dążyć do pojednania. Pomóż mi również przebaczyć sobie, uwolnić się od poczucia winy i ciężaru przeszłości. Wiem, że Twoja miłość jest bezwarunkowa i że Twoja łaska jest wystarczająca, aby mnie przemienić. Prowadź mnie drogą odkupienia i odnowy. Umożliw mi wykorzystanie błędów jako okazję do rozwoju i pokonywania trudności.
Zaufam Tobie i Twojemu planowi dla mojego życia. Niech Twoja mądrość i miłość towarzyszą mi na każdym kroku mojej drogi. Amen. Niech pokój i łaska Boga zawsze są z Tobą, moim ukochanym synu. Zaufaj mojej stałej obecności i szukaj mojego przewodnictwa we wszystkich obszarach swojego życia. Kocham Cię bezwarunkowo. Jestem zawsze przy Tobie. Celebrowanie Twoich zwycięstw i prowadzenie Cię w Twoich podróżach. Mam nadzieję, że ta wiadomość uczyniła różnicę w Twoim dniu. Jeśli Ci się podobało, napisz amen i podziel się tą wiadomością z kimś, kto także potrzebuje jej usłyszeć. I nie zapomnij zapisać się na nasz kanał, aby otrzymywać więcej wiadomości z serca Boga. Dziękuję.